Hej, cześć, siemanko, witam was na kolejnym odcinku na kanale Muzyka T V. Dzisiaj przesłuchamy sobie Buffel i Gunda feat. White Widow Valentino. Eee, numer, z którym czekałem, słuchałem go przez pięć dni tylko, żeby nagrać tę reakcję, mieć jakby pierwszą ekspresję tego, co, co tu może się wydarzyć na tym numerze. Eee, Podziemia słucham od dawna, dwa tysiące osiemnaście, dziewiętnaście, przełom, myślę, były takie początki. Eee, więc coś tam, coś tam wiem. Byłem na koncercie też chłopaków z White Widow. E, było zajebiście, byłem w Katowicach i, i co? Numeru jestem ciekawy, kilka tracków z płyty sobie Buffela już przesłuchałem, moim zdaniem są, są na bardzo wysokim poziomie, na przykład nuta z Kacze Proceder jest totalnie dojebana, moim zdaniem, przesłuchajcie, sprawdźcie sobie. Eee, I co jeszcze chciałem powiedzieć? No jak macie jakieś numery z podziemia, podsyłajcie, będę przesłuchiwał, bo zauważyłem, że na YouTube nie ma nikogo, kto kurwa słucha podziemia, więc mogę to robić w sumie, zobaczymy, może wam się spodoba. Okej, let's go.
No freaking way!
Gunda, cooking it.
Duże B, duże B.
Jest i memik, nie? Że Pawko <laughs> nie istnieje.
Dwie tłuste dupy. Dwie tłuste dupy z Valentino. Czerwony bruk, jak lubię to, gdy nadchodzi wyrok. Temat schodzi prosto tak jak na Tinderze parę idą. Talię osy nie oszukam, nie wiem, że jest tanią żmiją. Dwie tłuste dupy z Valentino. Czerwony bruk, jak lubię to, gdy nadchodzi wyrok. Temat schodzi prosto tak jak na Tinderze parę idą. Talię osy nie oszukam, nie wiem, że jest tanią żmiją. Żyję na torze jak Hamilton. Jak ślizg. Ruszam się szybko, nie zdążę zobaczyć mnie za nic. Zapach spalin, palę dobry liść. Ona lubi, kiedy pachnę nim. To nie saper, mijam parę min. Z dala od tego na parę mil. Robi się ciężej, ale wpada mi więcej. Motywacji pełna kieszeń. Nie żałuję sobie na mieście. Ta, wchodzimy mocniej, czuję to moje serce, bo nie zawsze to bywa bezpiecznie. Staram pojednać się z moim lękiem.
Buffel jest tak przejebany, kurwa, jak na podziemie, totalny taki wysoki poziom prezentuje, ja pierdolę. Niesamowite jest, serio.
Mała, zostań na dzisiaj moim lekiem. Moim lekiem.
Koszer chyba.
Nie obiecuj mi niczego, daj mi siebie. Daj mi siebie. Zabierz koleżankę, będzie naprzemiennie. Naprzemiennie. Zabierz koleżanki, zrobimy to lepiej. Jak? Mała, zostań na dzisiaj moim lekiem. Moim lekiem. Nie obiecuj mi niczego, daj mi siebie. Daj mi siebie. Zabierz koleżankę, będzie naprzemiennie. Naprzemiennie. Zabierz koleżanki, zrobimy to lepiej. Dwie tłuste dupy z Valentino.
Ja ten beat, kurwa.
Czerwony bruk, jak lubię to, gdy nadchodzi wyrok. Temat schodzi prosto tak jak na Tinderze parę idą. Talię osy nie oszukam, nie wiem, że jest tanią żmiją.
Dwie tłuste dupy z Valentino. Czerwony bruk jak lubię to, gdy nadchodzi wyrok. Temat schodzi prosto tak jak na Tinderze parę idą. Dalej osy nie oszukam, nie wiem, że jest tanio żmiją.
Tłusta dupa, na nie Wiktoria. Opływ czekają prosektoria. Ona pomoli euforia. Jeden wieczór i my to historia. Twoja twarz na t-shircie. Bar zwija wrogów bledkę. Ziom, jeśli jesteś leszczem, to chyba pora na drzemkę.
Palę kosior ze mną parę głów, paru typów miało parę snów. Jedna wizja w głowie, parę słów, ja osiągam cel i stawiam znów. Pada deszcz, tu świeci słońce, nie czuję nic. Wyłączam bodźce, zarzucam perk, ją robię dobrze, po parę razy zmieniana pościel.
Daj mi więcej, suko, pęgi, nie za seks płacę, a za Fendi. Brudny Sprite leje tak jak Hendrix, wykręcę ci dowcip jak Andy. Ona wie, że droga nie tędy, ale goni kości jak Pershing. To nie posterunek, a wierz mi, ściany słuchają twoich wieści. Znowu zapiera dech mi, na teksty od deski do deski.
Nie tylko na oczach ma kreski, czasem mi napisze, że tęskni.
Ja przez nią nie uronię łezki, bo nie zostanie moją bestii. Jebać ciebie i twoich leszczy.
Dwie tłuste dupy z Valentino.
Nie no, Macias jest tak kurwa przejebany, naprawdę. Nie wiem, czy Macias kiedykolwiek jakąś słabą zwrotkę dał, naprawdę. Ale jest tak kurewsko świeży, że nie wiem, czy kiedykolwiek mi się znudzi, nie?
Czerwony bruk jak lubię to, gdy nadchodzi wyrok. Temat schodzi prosto tak jak na Tinderze parę idą. Dalej osy nie oszukam, nie wiem, że jest tanio żmiją. Dwie tłuste dupy z Valentino. Czerwony bruk jak lubię to, gdy nadchodzi wyrok. Temat schodzi prosto tak jak na Tinderze parę idą. Dalej osy nie oszukam, nie wiem, że jest tanio żmiją.
Nie no, dobry w chuj jest ten numer T B H, serio, serio, ba zajebisty.
W obłokach ciemnego miasta i gęstego dymu nie ujrzysz.
Totalnie zajebisty numer, nie? Bufel kurwa naprawdę już też tak wysoko już trafia. Chłopaki z White Widow też zajebią za każdy równy poziom. Bardzo dobry numer, daje taką dziewięć i pół.